Jak ze wszystkim, specyfikacja nie do przecenienia i można popełnić mnóstwo błędów, mnóstwo błędów. Nieprecyzyjna, czyli nie dookreślam dokładnie, czego potrzebuję, ponieważ bardzo często nie zdaję sobie z tego sprawy, że jest taka potrzeba. I tutaj mnóstwo historii do przytoczenia. Weźmy laptop kupowany na nasz rynek polski, musi mieć wtyczkę polską. Natomiast czy kupując wpadlibyście na to, jeżeli nie mielibyście doświadczenia zawodowego w kupowaniu laptopów i pewnych wtop albo właśnie pewnych pytań doprecyzowujących ze strony dostawcy, że macie doprecyzować, jakiego rodzaju wtyczkę otrzymacie do ładowarki, albo że to nie jest zakup tylko i wyłącznie laptopa, ale również laptopa z ładowarką. Właśnie, wszystko to, co nie jest wpisane w specyfikacji, sprawia, że jest ona nieprecyzyjna. Polega na pewnych założeniach. Kupujący zakłada, że dostanie laptopa z ładowarką, a sprzedający ma prawo założyć, że on sprzedaje laptopa. Mowa jest o laptopie. I tutaj jest później często ciężko dochodzić swoich racji, więc specyfikacja naprawdę bardzo ważny dokument, ważne, żeby była precyzyjna, ale otwarta. Czyli precyzowała jasno, czego my potrzebujemy, ale nie była napisana pod jeden konkretny model, pod jednego konkretnego dostawcę, jeżeli nie ma w tym żadnego uzasadnienia biznesowego w postaci polityki, że kupujemy laptopy tylko tej firmy, a samochody tylko i wyłącznie w związku z polityką, którą mamy, są zawsze tej i tej marki.